Bardzo proszę pana dyrektora Aeroklubu Jarosława Cempel. Panie dyrektorze, od czego się to wszystko tak naprawdę zaczęło?
Szanowni Państwo, drodzy goście, byli i obecni pracownicy, członkowie, instruktorzy, piloci oraz sympatycy Aeroklubu i lotnictwa. Witając Was bardzo serdecznie, chcę zaprosić na krótką chwilę do wehikułu czasu. Cofnijmy w nim zegar o sto czterdzieści siedem lat. Jest rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty. Trzy lata po upadku Powstania Styczniowego w szkołach obowiązuje język rosyjski. W Stanach Zjednoczonych zniesiono właśnie niewolnictwo, a w Warszawie za pół roku otwarta zostanie pierwsza linia tramwaju konnego. Tymczasem wehikuł czasu przeniósł nas do polskiej podtarnowskiej wsi Odporyszów. Trwa czerwcowy, zielonoświątkowy odpust. Na czterdziestopięciometrowej wieży miejscowego kościoła staje przypięty do swych skrzydeł wykonanych z jasionowego drewna i płótna miejscowy artysta rzeźbiarz Jan Wnęk. Rozpościera skrzydła i skacze. Licznie zgromadzony na odpuście tłum zamiera. Zapada cisza, słychać tylko świst skrzydeł. Postać szybuje w powietrzu niczym ptak, po czym ląduje dwa kilometry dalej. dwadzieścia pięć lat od tego wydarzenia, uznany dziś powszechnie za ojca światowego szybownictwa Niemiec Otto Lilienthal wykona lot długości trzydziestu metrów. W rok po dwukilometrowym locie Jana Wnęka z Odporyszowa przychodzą na świat bracia Wright. Kim byli? Dlaczego ich wspominam? Bo to oni właśnie w roku tysiąc dziewięćsetnym, czyli trzydzieści siedem lat po Janie Wnęku z Odporyszowa, zbudowali pierwszy w dziejach ludzkości samolot. W trwającym dwanaście sekund locie przelecieli nim kilkadziesiąt metrów. I to oni właśnie uznani zostali za prekursorów światowego lotnictwa. Wracajmy jednak do naszego wehikułu czasu. W trakcie podróży do teraźniejszości zatrzymajmy się na chwilę w roku tysiąc dziewięćset trzynastym. Wybór miejsca nieprzypadkowy. To Piotrków Trybunalski, teren dzisiejszego lotniska.
Przed wami ponownie przedziwna sceneria. Oto tam z południowego skraju czerwcowej kwiecistej łąki ruszają kłusem sprzęgnięte uprzężą cztery konie. Na nich jeźdźcy. Ciągną na linię cudaczną konstrukcję, która po chwili odrywa się od ziemi i unosi w górę. W jej wnętrzu widać człowieka. Nagle tajemnicza konstrukcja zaczepia czymś o ziemię i spada. Do gramolącej się sylwetki ze środka konstrukcji podbiega czterech ludzi. To koledzy pilota Jana Strachlera, gimnazjaliści Piotrkowskiego Gimnazjum, twórcy jednego z pierwszych szybowców w Polsce. Pomniejszony model tego szybowca widzicie Państwo po mojej prawej stronie. Jest to prawie jego wierna kopia. Sześć lat po tym wydarzeniu, w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, już po odzyskaniu niepodległości, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym doczekaliśmy się pierwszego, zdolnego do poziomego startu szybowca o nazwie Akar, konstrukcji Adama Karpińskiego. Ale wehikuł czasu znów niecierpliwie ponagla. Wracajmy do dnia dzisiejszego. Znajdujecie się Państwo na lotnisku Aeroklubu, na uroczystości jubileuszu stulecia lotnictwa tej ziemi. Za chwilę nastąpi tu uroczyste odsłonięcie tablicy pamiątkowej. Sto lat, wiek, wiek cały, a tak niedawno żyli pośród nas ludzie oglądający na niebie jedynie ptaki. Czy wyobrażacie sobie Państwo dzisiaj świat bez lotnictwa? Czy byłby możliwy bez niego podbój kosmosu? A telewizja satelitarna, a sieć komórkowa, a samochodowy czy morski G P S? Mamy jako zarząd i dyrekcja świadomość ciążącej na nas misji. I dlatego organizując zarówno dzisiejszy, jak i mam nadzieję następne coroczne festyny, chcemy pokazywać Wam piękno lotnictwa i opowiadać o jego burzliwej, tworzonej zaledwie od kilku pokoleń wspaniałej historii. Jesteśmy to winni tym, którzy zachwycili się lataniem przed nami, tym, którzy namaścili nas swą pasją. Nie zorganizowaliśmy tego święta dla siebie. Wbrew obiegowej opinii nie jesteśmy hermetyczną grupą ryzykantów. Należymy do ogólnopolskiej organizacji Aeroklub Polski, zrzeszającej ponad sześćdziesiąt aeroklubów. A największą satysfakcję czerpiemy ze szkolenia młodych adeptów sztuki pilotażu.
Prowadząc certyfikowany Europejski Ośrodek Szkolenia Lotniczego, kształcimy pilotów, przygotowując ich do jednego z najwspanialszych zawodów, zawodu pilota. Nie ma innej drogi do tego zawodu niż przez aeroklub i certyfikowany ośrodek szkolenia lotniczego. Od blisko dwudziestu lat działamy, nie korzystając ze wsparcia środków publicznych, przysparzając miastu i państwu polskiemu niemałych dochodów z tytułu podatków. W naszym kraju na jeden certyfikowany ośrodek lotniczy przypada statystycznie więcej niż jeden milion mieszkańców. Piotrków zaś liczy ich sobie siedemdziesiąt siedem tysięcy. Lotniczo więc jest Piotrków miastem niezwykle hojnie uprzywilejowanym. Dysponujemy potencjałem zdolnym obsłużyć całe województwo i staramy się go nie marnować. Przed oczyma Państwa wyremontowana zewnętrznie siedziba Aeroklubu. Za Waszymi plecami rozpościera się blisko kilometrowy, przystosowany do lotów nocnych pas startowy. To nie jest tylko efekt naszych starań i naszej pracy. To wielkie finansowe wsparcie koncernu Hering Polska, bez którego Aeroklub nasz, nawet przy najlepszym zarządzaniu, skazany byłby na wegetację. Czy moglibyśmy w dzisiejszej trudnej rzeczywistości funkcjonować bez spuścizny poprzednich pokoleń? Dziękujemy im z tego miejsca za wszystko, co uczynili. Dziękujemy wszystkim, których myśli i serca choćby na krótką chwilę lgnęły ku lotnictwu. Nie przetrwalibyśmy bez wsparcia ludzi wielkiego serca, biernie lub czynnie zakochanych w lotnictwie. Nie da...
A w tym czasie, proszę Państwa, przedstawiciele Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Wojskowego złożą kwiaty pod tablicą. Bardzo serdecznie Państwa proszę. No, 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 już. Brawo! Pierwszego skoczka. Książki, książki Dywizjon trzysta trzy Arkadego Fiedlera, a książki, proszę Państwa, trafią do pani posłanki Elżbiety Radziszewskiej. Pani poseł, to taka niespodzianka na pamiątkę spotkania pana europosła Jacka Saryusz-Wolskiego.
Gratulujemy i prosimy o nas pamiętać. Niech ta książka będzie takim leitmotivem wspomnień, jeśli chodzi o obchody stulecia Aeroklubu na ziemi piotrkowskiej.